No, takiego rodzaju koszyki najpopularniejsze do wstępnego nęcenia. Szklaneczki. Zaczniemy z kulkami. Wkładam niedużą. Też ten koszyk, jak i poprzedni, jest maksymalnego wymiaru 5 na 7 cm. Większych już nie wolno używać na zawodach. Trochę łatwiej jest z tym koszykiem, bo ten sposób montowania koszyka z żyłką jest lepszy. Lepiej to rzuca się i lepiej to szarpie się. Koszyk poleżał i szarpiemy. Bardzo łatwo to wychodzi. Wszystko czuję. Hop. Te ostatnie rzuty bardzo fajnie mi poszło. Chyba te kulki będą w jednym <laughs> punkcie leżeć. Hop. Super.